Cześć.
Halo, halo. Czekaj.
Witam, witam.
Patrz, jaki ma śmieszny skin.
Co, chcesz to, nie?
Tak, taką Chinkę.
Ja sobie też zagram tym.
Dawaj. A, a dajcie mi...
Znasz mnie, znasz mnie, kurde.
Dajcie mi jakąś fajną brońkę, co?
Ej, nie mam kasy, bo wydałem na wzmocnienie.
A, zero masz jakiś ten, czy mam kupić? Czyli kupię mur. Nie macie. Chcę tam chronić. Zostałem bez niczego. Dobra, ja idę, Bartuś, cię będę chronił z tej strony.
Jedną bramę i zniszczyli.
Lel, serio?
No.
Słabo ci idzie, Bartek, to chronienie tej, tej bramy, widzę. Skoro już niszczą.
Najlepiej to się... Najwięcej fragów to jest na B.
No tam, tam gdzie zero chodzi, żeby wiesz tam.
Tak. Żeby w dzisiejszym odcinku miał najwięcej fragów.
A wiadomo. Wiadomo, no właśnie. On to tylko na fragi leci. O, już mam tego, Juggernauta.
Where is Jugger? Macie.
O, o. Oj, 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 oj.
Idziesz?
O, ale mi się udało fartem.
Kurde.
Weźcie mi jakąś brońkę tam wyrzućcie, co?
Tutaj i zabić.
Dobra, ja idę ulepszyć mur.
Właśnie też niedawno byłem lepszeć. Co, też też? Tanasona?
No, nie wiem, wszystko jedno mi.
Boże.
Ja jakąkolwiek brońkę chcę. Byle nie...
Masz.
A to ty jesteś, Bartuś.
Na szybko. A, a co ty myślałeś?
A, to ty jesteś tą Chinką. Ja myślałem, że to Zero jest tą Chinką.
A,
A, to ty byłeś taką Chinką, czyku czykulinką.
a jej matka? Ciku ciku latka.
Czykulatka.
Jak tam ci idzie, Zero?
A dobrze.
O, dawać moją skrzynkę. Widziałeś to, Bartek, co zrobiłem?
No właśnie.
Takiego królika?
No.
Skoczyłem.
Dokumentowane.
Dokumentowane. Tak ładnie to niszczy ich.
No właśnie, myślisz, dlaczego tylko z tego granatnika się gra na hardzie dziewięć?
Ja nie wiedziałem, że ten granatnik jest taki mocny, ty.
Właśnie on tylko tak, on dobrze zabija.
Idź sobie, Bartuś, idź tam swoich zabijać, ty.
Strzelanie to już dupa zbita.
Dupa zbita, ty. No, ciekawe.
Dopiero...
Oj.
Jak on tego grubasa to na dwa razy powala. O, teraz jakoś teraz dziwnie nie siadło tym razem.
A masz, grubasie.
O, tak spokojnie ta runda przeszła.
Tak.
A wiesz, po, po tym hardzie dziewięć to kurde każda runda tak gładko przychodzi.
No. Tylko jeszcze nie miałeś okazji, nie?
No, przejść do końca.
Ja sobie też tak niedawno.
Ale ten początek to mi wystarczył, żeby pokazać, jaki to jest, jakie to jest ciężkie.
Wow, tą postacią Eriką to już na poziomie sześćdziesiątym mam tysiąc H P. W sumie nie, nie grałem Eriką na scenariuszu.
A ja mam na pięćdziesiątym pierwszym dziewięćdziesiąt dwa. Jezu, dziewięćset dwadzieścia.
Ojejku.
dziewięćdziesiąt dwa.
Zlamiłem, nie trafiłem o tak, jak miało teraz być.
Radzisz se tam, Bartuś?
Tak, aha, ty tutaj pilnujesz, no dobra.
No, ja tutaj sobie stoję tam zero. Oczywiście tam, gdzie najwięcej fragów. <laughs>
O, na więcej, nie?
Kurde, skubany sto sześćdziesiąt pięć już ma.
A ja setka.
No ja dopiero dążę do setki. A te, te pierwsze... Te pie...
Kwiatuszyn, co tak słabo?
No właśnie.
No widzisz, no bo wy dobre miejsce sobie wyczailiście, no.
Dobrą broń.
No broń mam tą samą teraz chyba co ty. O.
Cały czas tutaj wali z granatnika.
No, no, to ja tak samo robię. Tylko że u mnie trochę mniej zombie przychodzi. Tam pomóc... A, w sumie pytam się głupio, czy pomóc Bartkowi.
A po co?
A ty tą brońkę ostatnio dostałeś, nie Bartek?
W sumie... Tak. W sumie tak naprawdę dzisiaj, nie?
O, ona...
Udało mi się fartem skrafcić. Jeszcze sobie przy...
Ona na zombie modzie nie jest aż tak O P bardzo.
Na zombie modzie jest cholernie mocna.
Serio?
No.
No na Assaulcie?
Ja to... Ja to miałem raz, tam chyba na trzy dni. Tak mi się udało...
Ale chyba nie obczajałeś chyba tej
To niezależnie w jaki
A...
broni, co?
zombie mod grasz.
Chyba w Hero jak grałem to.
Tak, w sensie ona jest bardzo mocna.
Wydawa... Wydawało mi się, że tak, że aż tak bardzo mocna nie była.
Jest tam mocna, ale... Tak się.
Ale...
I shit is dead.
Ale co?
Zombie cztery.
Mhm. A w innych nie jest tak mocno?
W tych trybach też jest mocna.
Light. Kurde, jeszcze tak mi zostało mało do wbicia tam tego... Tylko to skakanie muszę powbijać na ten setny poziom, żeby się, żeby na setny, do setnego procenta dobić.
A masz.
Tak mi tam niedużo zostało.
W końcu sobie zrobić. Możemy w sumie pofarmić kiedyś. Kimś ktoś będzie chciał. Jak dołączycie do rodziny, to będziecie mogli razem z nami pofarmić. Albo poprzechodzić jakieś scenariusze.
No.
Wbijemy sobie wtedy na TeamSpeaka, pogadamy coś. Jeszcze raz was zapraszamy tam do rejestracji na forum. Linki w opisie. W sumie wbijajcie też na TeamSpeaka.
Tam jest skrzynka kogoś, pewnie Zero.
Im więcej was będzie, tym będzie fajniej. Może kiedyś będziemy największą rodziną. Zobaczymy.
W Polsce przynajmniej, ale czy...
No w Polsce raczej, na świecie chyba nie ma opcji.
Czy, czy na świecie... Wiesz... Ciężka to by była, musiała być...
No, za dwadzieścia lat.
<laughs> Boże, grać to za dwadzieścia lat, to nie wyobrażam sobie, żeby ktoś tak grał.
No teraz, teraz jak ta grafika już jest taka trochę biedna, to sobie pomyśl, co będzie za dwadzieścia lat.
To już nie chodzi o grafikę, nie? Tylko nie wiadomo... To się chyba raczej no, za dwadzieścia lat nie będzie trzymał.
Grafika jest old- oldschoolowa.
No oldschoolowo, ale pomyśl, co za dwadzieścia lat, jak teraz, jak patrzysz teraz na gry...
Właśnie.
No idź stąd, Bart.
Nie, nie mogę.
Zero, zero przyszedł do mnie na farmienie.
Nie mogę, bo tu jest punkt ten.
Bo, bo to jest, słuchaj.
Punkt A.
Ja wiem, ale mnie to nie obchodzi.
Bo...
Idź tam do siebie na ten swój punkt B. Tam popi...
Mój punkt jest pusty.
No
<laughs>
No...
właśnie, popilnuj go dobrze.
Na razie się nie respią, będą tak w połowie, czy jakoś tak.
I, ale chamsko, jeszcze do mnie wszedł, nie do ciebie, Bartuś, tylko wiesz ty, do mnie wszedł, bo żeby...
No i dobrze, dobrze.
Bo ja mam za dużo fragów przypadkiem, to przyjdzie mi tu po, podjumać ich trochę.
No właśnie, o to chodzi.
No, całe zero. Kradziejczyk mały ty.
Ja tu nie wiem, dwóch niszczycieli, o, trzeci przyszedł.
O, idzie Juggernaut.
A z której strony?
O, dobrze, idź tam sobie, idź, dobrze, zero, dobrze.
O
Oj.
O, teraz punkt B.
kurde! Dobra, idę tam pilnować.
I tutaj już przestaną przychodzić?
Ja ci zaraz pomogę. No zaraz, to chyba są ostatnie, nie?
Oj. Zahaczyłem. Don't let me, don't let me, don't let me down. Kurde, tak mi ta piosenka chodzi po głowie. O, gdzie jest? A to zero. Taką Chinką jest. A, widzę, że Bartuś też się wycwanił, żeby tej...
A, z... No bo tylko tutaj się chyba respią, nie?
Żeby...
Na trzeciej rundzie.
Dobra. Idę tam ci, Bartuś, podjumać trochę tych fragów.
Spadaj!
O.
O!
Randall.
Nie!
O, jaki, <gasps> jakich tu dużo, zero.
No i...
Co ty robisz ze swoim życiem, zero, że, ich jeszcze, że, że jeszcze ciebie tutaj nie ma. O, proszę bardzo, tak umiera Bartek.
Proszę cię. A to jest z punktu A idą, nie?
A, to dlatego nie ma zero. <laughs>
Ja pierdzielę.
Rozwalili wam drugi mur?
Dlaczego nie pilnowaliście A?
Bo...
No bo ty się zajmowałeś pilnowaniem, a...
Potem się... No właśnie.
Ja się zajmowałem teraz pilnowaniem B.
<laughs> Dobra.
Jak bilet przez B.
A co, zginąłeś?
Nie martw się, zero, poradzisz sobie.
O nie, one e, skaczą z tej góry przecież, nie?
A, rzeczywiście, no tak. Ja, ja też o tym zapomniałem.
Zapomniałem o tym. <laughs> X D.
Ja w scenariusz nie gram więc tak długo. Znaczy, rzadko gram.
No, zero, zero w ogóle rzadko gra w Counter-Strike'a.
Myślałem, że często. No w sumie zobacz, ma... Pół, on, on ma półka.
Oj, i kto... Ja tam... Ja to ja mam tysiąc sześćset godzin w porównaniu do ciebie.
Jakieś, nie wiem, puso.
A tam.
<laughs>
Ale cały czas Hero napierdalam, z Samperem.
Żartuj.
O! To jest ee, raczej nie inaczej.
Prepare for battle.
O kurde. Żeby nie zniszczyli tego, idźcie stąd.
O, spierdział się.
Stąd.
<laughs>
Arr, dobra.
Spierdział się bia- czarnym pyłem.
Combo siedemnaście. Kurde.
Niektórzy by mogli powiedzieć, że to może być nudne, że tylko tą bronią się gra, nie? Ale taka mapa, nie?
No, na razie tak, ale w sumie ja, ja jak będę mógł, w miarę możliwości będę się w każdą mapę starał przechodzić inną.
To tak samo jak ludzie grają no Zombie Hero Dark Knight'iem, nie?
Będę starał, Bartuś, przechodzić każdą mapę inną brońką, nie wiem jak ty. Spróbujmy kiedyś jakąś mapkę przejść samym pistoletem.
Mm. Ale poziom normal?
No.
Jeszcze myślę, że do, da radę. Może kiedyś taki challenge zrobimy, ty.
Kurde. Nie, nie wiem jak tutaj rzucać.
Z, z widzami, co ty na to?
No może, może jakąś właśnie, może jakąś mapę z widzami spróbujemy przejść. Zobaczymy. Zobaczymy ile ich, ile będzie chętnych na coś takiego.
Tutaj już mi zniszczyli. A to widzę też.
No właśnie mi też. Pomogę ci tutaj, widzę, że sobie nie radzisz. Ach.
Jak nie radzę? Patrz, to są już te czerwone, co ci mówiłem.
No ja też mam te czerwone.
W poprzednim odcinku. A to chyba tak na tej mapie, nie? Albo, nie wiem, od czwartej rundy, czy jakoś tak. O, teraz też miałem zlogowaną animację.
Oj, niedobrze.
Moje...
Dobra. O nie! Kurde, akurat mi... It. Rozwalał mi mur.
No jakie jaja.
No niszcz się. <laughs> X D.
O.
Bo ja narzuciłem się na skrzynki.
A ja przestrzeliłem nad ich głowami. Niestety. Dobra, chodźcie tu.
No nie, no zginąłem, nie.
Znowu?
Rzuciłem się na skrzynki, zlamiłem.
A drugi raz?
Ta, drugi raz się nie... Zrespię na ostatnią rundę.
Bartuś, niedobrze, niedobrze, nie wolno.
Oj.
O, ulubieniec.
Niedobry ze mnie chłopczyk.
Już na Benik nie idzie? Czy, czy, czy że tak pewnie tu przybiegłeś, czy żeby mi pomóc?
Znaczy, żeby ci pomóc i uratować ci twoją dupę.
<laughs>
No właśnie.
Jednocześnie ratując swoją.
No ja tam też, ja tam... O, idę już od B też. Uhu. Dobra. Sztywniutko było. Wszystko wyliczone.
A Bartuś nie żyje.
Już żyję.
Już żyję.
Teraz żyje, a wcześniej umarł.
No bo
Taki,
To umarł, ty nie...
rzuciłem się na głupie skrzynki.
taki łajdaczek. Dobra, trochę, trochę was nadgoniłem przynajmniej teraz punktowo. Punktowo.
A co tak słabo, panowie?
No, widzisz, no zero. Jak się tam dobre miejscówki obczaja, to tak jest.
Dobra. Dobrze, że mam dobrych, zorganizowanych ludzi do tej gry. Nie to co tych randomów, co nie?
Heh. No, tamte randomy to były straszne.
Z randomami tutaj to jest masakra. Ja szukałem dobrego roomu, żeby pofarm-, pofarmić te skrzynki z levelem kart dziewięć.
No, my też tak chcieliśmy zrobić, ale się nie dało.
Ja chciałem dzisiaj z Kwiatuszynem, żeby on miał skrzynkę, nie?
Nie było w ogóle opcji, żeby tak zrobić. Ludzie byli zbyt ułomni.
Nie, nie, nie z takimi ludźmi.
Professional.
Ten ma już siedemset zabójstw.
No. O, Jagger. Juggernaut type has appeared.
O, już masz angielski w sumie, tak?
No. W sumie źle się czułem z tym po polsku.
No bo polszczenie tej gry jest dla mnie
Tak, tak, ja, ja też uznaję, że jest bardzo dziwne.
bolesne.
Jakby... Jakby jakiś, nie wiem...
Żona Polska pierdalać na galerze.
Tłumaczył tutaj jakiś, nie wiem, kurde, z ulicy, ty.
Ej, chociaż kurde, może kiedyś jak się nam by udało tą rodzinę fajnie rozwinąć, to może byśmy spróbowali przejść tą mapę na hardzie dziewiątce z widzami, ty.
To, to, to mi się wydaje, że to jest możliwe, że tak kiedyś zrobimy. Oj, zniszczyli mi.
Jeden czy dwa?
Jest dobrze.
Jeden. Gdzie ty byłeś, Kwiatuszyn?
Mi tylko jedną.
Ty tam na dole.
No. U mnie jeszcze tego nie zniszczyli.
Uważaj plecy, nie? Zero.
Ale teraz ich więcej idzie i zaraz mi rozwalą, to już jest na hita.
To.
Może jeszcze uda mi się powstrzymać tu. O, <laughs> cały czas ma trzydzieści trzy H P ten mój mur. O, dobra, już.
Bartuś, ale ty się boisz.
Czego niby?
Ej, Lels, yy,
A, skaczą od tego. Góry.
ktoś mi pomoże przejść stąd, bo ja nie mogę wyjść.
Dobra, idę. No, już chwilka. Czekaj, trzydzieści sekund.
O, ha, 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 ha. Dobra, dobra, przebiegłem, przebiegłem. <laughs> Bo tu było tyle ich po prostu naciupanych, że nie wiesz, nie, nie miałem jak wyjść.
Nie, nie, pomóżcie! A.
Sorry, nie zdążyłem strzelić tam. Oj.
No sobie, bo spierdzieliłeś sobie.
Dobra, chodź tu. No nie. Ale mamy cera zero.
Boże, jaka pa jaką panikę. No, no, pomóżcie mi.
No gościu wie...
Dobra.
To gra!
Ale przynajmniej wygraliśmy.
O.
Doma.
Untouchable.
No niestety trochę mi bardzo źle szło i lamiłem, ale co tam.
No, to dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy, żebyście wbijali na forum do naszej rodziny w Counter-Strike'u.
Podali najpierw wnioski na stronie.
Tak. I tyle. Zapraszam do subskrypcji, zostawcie lajka. Pa, pa.
Na razie.
Zero, pożegnaj się.
Nara.